Szczęść Boże, witam. Pierwsze czytanie w najbliższą niedzielę, ostatnia niedziela zwykła przed okresem Wielkiego Postu. I pierwsze czytanie będzie z Księgi Kapłańskiej. Księga Kapłańska to jest jedna z pierwszych pięciu ksiąg Starego Testamentu, której tradycyjnie się uznaje, że Mojżesz był ich autorem, choć może nie należy tego tak dosłownie do końca rozumieć. I Księga Kapłańska to są w znacznej części instrukcje dla kapłanów Izraela. Izraelici uciekali z Egiptu, byli na pustyni i zaczynali organizować swoją własną państwowość, zaczynali organizować swój własny ustrój, wszystkie instytucje związane z państwem, mimo że jeszcze byli w drodze, ale powołana została wtedy kasta kapłańska, pamiętacie, po incydencie ze Złotym Cielcem. Mojżesz był na górze, rozmawiał z Panem Bogiem, a w tym czasie Izraelici zrobili sobie Złotego Cielca, zdradzili Pana Boga. Powiedział Pan do Mojżesza i Arona: jeżeli u kogoś na skórze ciała pojawi się nabrzmienie lub wysypka albo biała plama, która na skórze jego ciała jest oznaką prądu, to przyprowadzą go do kapłana Arona albo do jednego z jego synów kapłanów. Trędowaty, który podlega tej chorobie, będzie miał rozerwane szaty, włosy w nieładzie, brodę zasłoniętą i będzie wołać: nieczysty, nieczysty. Przez cały czas trwania tej choroby będzie nieczysty. Będzie mieszkał w odosobnieniu, jego mieszkanie będzie poza obozem. Oczywiście takie przepisy mają na celu ochronę całej społeczności. No, z punktu widzenia Pana Boga celem narodu wybranego, celem Izraelitów było to, żeby nie tylko poznali prawdę o Bogu i głosili ją innym narodom, ale też żeby przetrwali do czasów, w których narodzi się Mesjasz. Mesjasz miał być członkiem tego narodu wybranego, więc tutaj jest bardzo wiele takich przepisów, które zabezpieczały całą społeczność. No, wtedy nie było, dziś powszechnie wiemy, jak się choroby przenoszą. Wiemy, czym są bakterie, wiemy, czym są wirusy, wiemy, że trzeba myć ręce, żeby nie przenosić chorób na przykład. Wiemy, że przez dotknięcie krwi można się zarazić pewnymi chorobami, ale wtedy ta wiedza nie była powszechna, w ogóle nie było takiej wiedzy, znaczy nie wiadomo było, skąd się te choroby biorą. Więc sam fakt, że właśnie Bóg przekazuje taką wiedzę narodowi wybranemu, jest zdumiewające, bo oni, mimo że nie znali teorii leżących za tym prawem, nie wiedzieli, dlaczego tak jest, to po prostu poprzez podporządkowanie się Panu Bogu mogli uchronić się od wielu groźnych chorób. To też pokazuje właśnie, jak ważne jest zaufanie, jak ważne jest to, żebyśmy zaufali temu, co nam Bóg mówi, nawet jeżeli nie rozumiemy przyczyny tego, bo okazuje się potem, często po latach, że patrzcie, Bóg jednak miał rację. Podobnie jest z krytykami Pisma Świętego. Jest bardzo wiele osób takich, które przez całe lata mówiły, że Biblia to jest bzdurna księga, wyssane bajki z palca, bo opisuje rzeczy, które nigdy nie miały miejsca w historii. Po czym po kilkudziesięciu latach okazuje się, że jacyś grzebolodzy wygrzebali z ziemi rzeczy potwierdzające, że jednak Biblia mówiła prawdę, że jednak miasta i osoby, o których mówi Biblia, rzeczywiście istniały w historii, tylko wiedza pozabiblijna o tych miejscach i o tych ludziach zaginęła. Musimy pamiętać, że to mówimy o rzeczach sprzed tysięcy lat i czasami naprawdę trudno jest znaleźć jakieś dokumenty inne potwierdzające coś, co nam opisuje Biblia. To nie znaczy, że tych rzeczy nie było, tylko to znaczy, że tych dokumentów już nie mamy. Od razu przejdę do Ewangelii, dlatego że Ewangelia zawsze jest w jakiejś relacji w stosunku do pierwszego czytania. Pewnego dnia przyszedł do Jezusa trędowaty i upadając na kolana prosił go: jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić. Zdjęty litością wyciągnął rękę, dotknął go i rzekł do niego: chcę, bądź oczyszczony. Natychmiast trąd go opuścił i został oczyszczony. Jezus surowo mu przykazał i zaraz go odprawił, mówiąc mu: uważaj, nikomu nic nie mów, ale idź, pokaż się kapłanowi i złóż za swe oczyszczenie ofiarę, którą przepisał Mojżesz na świadectwo dla nich. Lecz on po wyjściu zaczął wiele opowiadać i rozgłaszać to, co zaszło, także Jezus nie mógł już jawnie wejść do miasta, lecz przebywał w miejscach pustynnych, a ludzie zewsząd schodzili się do niego. Pan Jezus, znowu ta moc uzdrawiająca Pana Jezusa. Tutaj mamy przykład, że Pan Jezus może uzdrawiać. W innych miejscach czytamy o tym, że Pan Jezus był w stanie ludzi ożywić zmarłych. Ale zawsze zetknięcie z Panem Bogiem, czy to trędowatego, czy niewidomego, czy kobiety krwawiącej, zawsze powodowało nie to, że Pan Jezus stawał się nieczysty, ale to, że chory stawał się oczyszczony. I to jest przykład dla nas, zwłaszcza w sferze duchowej. My nie mamy możliwości mocy uzdrawiania innych ludzi, przynajmniej jest to bardzo rzadki dar, no, w większości z nas zupełnie niedostępny.
Natomiast mamy dar z odmieniania innych ludzi poprzez dotknięcie naszą wiarą. Jeżeli dajemy świadectwo, tylko świadectwo czynem, nie gadaniem, bo gadanie jest tanie, no gadać sobie można. Oczywiście, że to też jest istotne, to też jest ważne, żebyśmy mówili o Panu Bogu, żebyśmy mówili o naszej wierze, żebyśmy tłumaczyli, czym jest nasza wiara. Ale przede wszystkim musimy żyć tą wiarą, musimy mieć mocną, żywą wiarę w sobie i ta wiara będzie zaraźliwa, będzie tak jak wiara Pana Jezusa. Zauważcie, jaka jest różnica między tym, co nakazał Mojżesz, a tym, co robi Pan Jezus. Mojżesz nakazuje, Pan Bóg mówiąc do Mojżesza i Arona, mówi narodowi wybranemu, że trzeba izolować ludzi trędowatych. Bo ludzie trędowaci, dlaczego? No dlatego, że oni zarażą innych. Że trędowaty jak dotknie czystej osoby, to zdrowej osoby, to ta osoba będzie nieczysta i może się rozchorować. Będzie chora. Zetknięcie osób grzesznych z niewinnymi powoduje często to, że te niewinne stają się grzeszne. Jest bardzo łatwo namówić kogoś do grzechu, bo grzech jest pociągający, bo wiele form grzechu jest przyjemnych. Dlatego grzeszymy, że to jest przyjemne. Nie dlatego, żeby sobie na złość zrobić, choć robimy sobie w ten sposób na złość, ale grzech jest rzeczą przyjemną. No jest łatwiej, jeżeli ktoś nas wkurzy, jest łatwiej go zgnoić, zmieszać z błotem, opieprzyć, niż przełknąć obelgę i uśmiechnąć się i podać do niego rękę. Jeżeli nam ktoś zajedzie drogę na szosie, no to łatwiej jest mu go obtrąbić, pokazać mu palucha, wyprzedzić, zajechać mu drogę, niż uśmiechnąć się i powiedzieć, nic się nie stało, przyjacielu. No, taka jest natura ludzka. Jesteśmy tacy zadziorni w środku. Chcemy właśnie tą zasadę oko za oko albo jeszcze więcej. Za jedno oko ręka, noga, mózg na ścianie. Tymczasem powinno być inaczej. Powinniśmy okazywać się lepsi. I to zarówno w takim życiu codziennym, jak też właśnie w sferze duchowej, w tym sensie, że jeżeli cały świat nas otaczający stał się letni w wierze, jeżeli ludziom nie zależy, jeżeli to jest dla ludzi nieistotne, jeżeli im to szczyka, co się dzieje wokół nas, jeżeli ludzie nie są w stanie walczyć o pewne rzeczy, które powinny być dla nas istotne, to my powinniśmy być tym bardziej mocni w wierze, żeby właśnie tych ludzi przekonać do zmiany, a nie stawać się tacy jak oni. Bo bardzo często jest tak, że po prostu ta cała otaczająca nas rzeczywistość powoduje, że i nasza wiara stygnie i stajemy się tacy obojętni na wszystko.
Co tutaj jeszcze w tej Ewangelii chciałem? Aha, no Pan Jezus zabronił mu mówienia komukolwiek, że go uzdrowił. No i oczywiście on, jak to w ludzkiej naturze, pierwsze co zaczął robić, to wszystkim opowiadać, kto go uzdrowił. No wynika to z dwóch faktów. No raz, że jak coś nam nie wolno robić, no to od razu nas to kusi, żeby to zrobić. No ale poza tym, no cieszył się, chciał się podzielić z całym światem swoim szczęściem, bo wyobraźcie sobie, co to jest w tamtych czasach życie poza obozem. Człowiek trędowaty był odsunięty do życia no, w jakichś gettach, w jakichś slumsach, w których byli skazani na łaskę innych ludzi. Jeżeli im ktoś przyniósł coś do jedzenia, to mogli coś zjeść. Jeżeli nie, no to głodowali. Nie mogli przyjść i się upomnieć o jedzenie. Po prostu byli wygnańcami jakimiś na pustyni, skazani na to, żeby im tam właśnie ktoś przyniósł dzbanek wody i kromkę chleba. Inaczej po prostu nie wolno im było stamtąd się ruszać. Więc jeżeli taki człowiek, który nie wiadomo ile tak żył, ale to mogły być całe lata, które żył właśnie w takim getcie, został uzdrowiony, no to nic dziwnego, że od razu zaczął się wszystkim pokazywać i cieszyć i chwalić tego, który go uzdrowił. No ale to spowodowało to, że ludzie zaczęli chodzić za Panem Jezusem nie z tego powodu, dla którego powinni. Bo Panu Jezusowi chodziło przede wszystkim o przekazanie nam prawdy o Królestwie Bożym, przede wszystkim o opowiedzenie nam o Bogu Ojcu, o przekazanie nam, w jaki sposób Bóg nas zbawi. Tymczasem ludzie zaczęli chodzić za Panem Jezusem, żeby ich uzdrawiał, żeby widzieć nadzwyczajne znaki. To jest też duże niebezpieczeństwo tego, co mamy dzisiaj w Kościele, jeżeli mamy różnego rodzaju msze charyzmatyczne, msze o uzdrowienie. Zobaczcie, co się dzieje na takich mszach, jeżeli przyjedzie jakiś ksiądz, znany charyzmatyk na mszę do kościoła. Są tłumy ludzi, mogą być mróz, środek tygodnia, zawieje, zamiecie śnieżne. Tłumy ludzi w kościele są takie, że nie można wejść do środka. Jeżeli w tym samym kościele jest zwykła, codzienna msza, no to jakieś trzy babcie emerytki na tej mszy siedzą. Dlaczego? Czy ta msza jedna jest ważniejsza od drugiej? Najważniejszą istotą mszy jest właśnie to, że ofiarujemy Panu Bogu ofiarę z Jego Syna. Prezentujemy ponownie ofiarę Pana Jezusa, która miała miejsce 2000 lat temu w Golgocie. To jest istota mszy świętej, a nie to, że ksiądz nałoży na kogoś ręce i ktoś spocznie w Duchu Świętym. A tymczasem zaczynamy gonić za takimi sensacjami I to zaczyna być ważniejsze od tego, co rzeczywiście jest ważne w mszy świętej. Mimo że ten ksiądz będzie 10 razy powtarzał, co jest istotne w tej mszy świętej, że nie są istotne nawrócenia, nie są istotne uzdrowienia, tylko istotne są nawrócenia, odmiana serc. To ludzie ciągle szukają, patrzą na te świadome, na te widoczne znaki. Co jest potrzebne, no, zakładając, że jest to dar od Pana Boga, nie mamy podstaw twierdzić inaczej, to widocznie Bóg uważa, że nam są takie znaki potrzebne. Być może potrzebne dlatego, że gdyby nie te znaki, to ci ludzie nie przyszliby w ogóle do Kościoła. Być może dlatego Pan Jezus uzdrawiał, że gdyby nie uzdrawiał, to nikt by za nim nie poszedł, bo ludzie szli za Panem Jezusem dlatego, że uzdrawiał, a potem słuchali Jego nauki. To jest trochę tak, jak tutaj z moim kanałem. Niektórzy z Was przynajmniej są tu tylko dlatego, że mam też filmy o życiu w Stanach Zjednoczonych, o ciężarówkach, Ludzie przyszli na mój kanał z powodu tych innych filmów, ale potem nie wiem, z nudów, z braku innego zajęcia, ze zwykłej ludzkiej ciekawości stwierdzili, a zobaczymy, co Hiob ma do powiedzenia dzisiaj na tym innym filmie. No, żadnego innego filmu nie wrzucił, to co mamy zrobić? No to trzeba posłuchać, co on tu będzie opowiadał. Więc jest to jakiś sposób, który jest sposobem dobrym, ale nie może to przesłonić tego, co jest istotne. To znaczy w tych mszach o uzdrowienie trzeba pamiętać, że to msza jest ważna, a nie to uzdrawianie. I to właśnie nam, dlatego tutaj Pan Jezus zabronił temu uzdrowionemu mówić o tym, żeby ludzie nie chodzili za nim ze złego powodu, żeby nie chodzili za nim po to, żeby ich nakarmił i po to, żeby ich uzdrowił, ale po to, żeby chłonąć to, co Pan Jezus ma do powiedzenia. Pominęliśmy drugie czytanie, list świętego Pawła do Koryntian, ale wrócimy do tego, gdzie to tutaj mamy. Drugie czytanie będzie brzmiało tak. Czy jecie, czy pijecie, czy cokolwiek innego czynicie, wszystko na chwałę Bożą czyńcie. Nie bądźcie zgorszeniem ani dla Żydów, ani dla Greków, ani dla Kościoła Bożego. Podobnie jak ja, który się staram przypodobać wszystkim pod każdym względem, nie szukając własnej korzyści, lecz dobra wielu, aby byli zbawieni. Bądźcie naśladowcami moimi, tak jak ja jestem naśladowcą Chrystusa.
O czym tu święty Paweł mówi? No, on to mówi w kontekście takim, że w tamtych czasach składano ofiary różnym bożkom i potem spożywano te rzeczy składane bożkom, co było wyrazem, no, częścią wiary pogańskiej. Oczywiście my, jak to wynika z pierwszego przykazania, musimy być wierni naszemu Panu Bogu, dlatego nie powinniśmy robić żadnych rzeczy, które w ogóle mają nawet pozory odstępstwa od wiary. Czy to będą jakieś horoskopy, czy to będzie joga, czy to będą nawet tego typu proste rzeczy. Trzeba być bardzo ostrożnym, najlepiej po prostu tego unikać. W ogóle nie, nawet jeżeli ktoś tłumaczy, że horoskopy czyta tylko dla zabawy, a jogę uprawia tylko dlatego, bo to jest dobra gimnastyka, lepiej uprawiać inną gimnastykę, a dla zabawy czytać co innego, bo to jest uchylanie, robienie szparki w drzwiach, przez którą zły może wsadzić kopyto i potem się zaczynają różne problemy. Natomiast też nie można przesadzać w drugą stronę, jak to pisze święty Paweł. Czy jecie, czy pijecie, czy cokolwiek innego czynicie, wszystko na chwałę Bożą czyńcie. Czyli jeżeli idziemy, no, sprawa w dzisiejszych czasach nieaktualna, ale w tamtych czasach, jeżeli ktoś poszedł do kogoś z wizytą w gości, bo chrześcijanie w przeciwieństwie do Żydów spotykali się z innymi ludźmi. Żydzi się separowali bardzo od wszystkich innych narodów. Chrześcijanie wyszli na świat. I ktoś nas poczęstuje jakimś posiłkiem, jakimś mięsem. To po prostu nie dociekajmy, nie dopytujmy się, nie oglądajmy tego przez lupę, czy to nie jest przypadkiem mięso poświęcone bożkom. Jeżeli przyszliśmy do pogan i jest teoretycznie możliwość, że to było mięso poświęcone bożkom, zjedzmy to ze smakiem, błogosławiąc Pana Boga i dziękując Mu za wszelkie dary. Stańmy się tacy jak oni, żeby dojść do nich z Ewangelią, jak to święty Paweł mówi, że dla pogan stał się poganinem, dla filozofów filozofem, dla Żydów Żydem, bo po prostu tylko wtedy można skutecznie dotrzeć do kogoś z dobrym słowem. No, trzeba być kimś z grupy, więc w tym sensie właśnie święty Paweł mówi, żeby nie stawać się zgorszeniem, nie pokazywać w jakiś sposób, że my jesteśmy lepsi, nie kręcić nosem, bo jeżeli wyobraźcie sobie, że mamy taką sytuację, przychodzimy do domu pogan, o których wiemy, że składają ofiary swoim bożkom, Chcemy im powiedzieć o Jezusie i oni dają tutaj potrawy na stół, a my pierwsze co mówimy to wybrzydzamy, że tego się nie je, że to jest poświęcone bożkom, że wy to jesteście potępieni idąc na coś takiego. No to od razu tacy ludzie traktują nas tak, jak my traktujemy świadków Jehowy. Po prostu trzaskają nam drzwiami przed nosem i mówią spadaj. A tymczasem, jeżeli się zaprzyjaźnimy z takimi ludźmi, to wtedy zupełnie inaczej tą prawdę o Jezusie będą w stanie od nas przyjąć. Będą przynajmniej w stanie się zastanowić, czy rzeczywiście to, co mówimy, ma jakikolwiek sens. Tu przede wszystkim pod każdym względem nie szukajcie własnej korzyści, lecz dobra wielu, aby byli zbawieni. Bo to powinno być naszym celem jako chrześcijan. Musimy walczyć o zbawienie wszystkich ludzi, w naszej rodzinie, ale też przyjaciół, obcych. No, wszyscy tworzymy rodzinę, wszyscy jesteśmy dziećmi Bożymi. Każdy człowiek jest dzieckiem Bożym. Pan Bóg nie kocha bardziej mnie niż, nie wiem, no, Palikota powiedzmy, z braku innego nazwiska. Pan Bóg kocha każdą osobę tak samo i Pan Bóg pragnie zbawienia każdej osoby, naszych osobistych wrogów i naszych publicznych wrogów i w ogóle wszystkich ludzi na całym świecie. I czasami właśnie okaże się być może w przyszłości na sądzie ostatecznym, że to my byliśmy, to była nasza misja, że to my byliśmy odpowiedzialni za to, żeby ktoś odmienił swoje życie, żeby ktoś przyjrzał się nauczaniu Pana Jezusa, żeby ktoś właśnie uznał, że jest grzesznikiem, że nawrócił się i odmienił swoje życie. Dlatego, no ale musimy też zacząć od tego przede wszystkim, że sami musimy się odmienić, sami musimy się nawrócić i sami musimy zacząć żyć tak, jak chrześcijanie powinni żyć. A najlepszy okres na to będzie no już w najbliższym czasie. Już za parę dni zaczyna się Wielki Post i to będzie najlepszy okres nawrócenia, najlepszy czas, żeby się nawrócić. No na tym taka jest istota Wielkiego Postu, no ale o tym powiem parę słów, komentując czytania ze Środy Popielcowej.